Przedstawiciele władz Szczecina, lokalni urzędnicy i biznesmeni wrócili z Londynu. Na konferencji podkreślano, że Szczecin był pierwszym miastem prezentującym się na Wyspach w ramach projektu Wracać, ale dokąd? Pomysłodawcami projektu są polscy emigranci, założyciele stowarzyszenia Poland Street. Pragną oni pomóc Polakom w podjęciu decyzji o powrocie do kraju.
Uczestniczyliśmy tam w projekcie związanym z prezentacją dwunastu największych polskich miast. Prezentacją, która tak naprawdę miała przybliżyć nasze miasta pod kątem rozważania oferty tych miast w przypadku podejmowania decyzji o powrocie do Polski.
Podczas pobytu władze spotkały się z Polonią i lokalnymi władzami. Jednak głównym celem było zaprezentowanie strategii i kierunków rozwoju miasta Szczecin.
Do Londynu udaliśmy się po to, aby pokazać Szczecin z jak najlepszej strony, aby zaprezentować markę Szczecina, to co dzieje się w Szczecinie w tej chwili, jakie są nasze najbliższe plany, ale również po to, aby zaprezentować firmy naszych partnerów, które dziś poszukują dobrze wykwalifikowanych pracowników. Była z nami firma Tietenator, to jest tu obecna, była firma Bellstream i prezentowaliśmy też ofertę banku UniCredit, który od już paru tygodni prowadzi w Szczecinie nabór do swojego centrum finansowo-księgowego.
Ważne dla miasta było również zapoznanie się z oczekiwaniami osób mieszkających w Anglii, aby ewentualnie dopasować się do ich potrzeb i uzupełnić ofertę miasta. Cel imponujący, a czy są już jakieś efekty?
Osób, które już do tej pory wyraziły wolę y, przystąpienia do procesu rekrutacji, takich osób jest pięć, pięć pewnych, możemy tak to określić. Natomiast wierzymy, że informacja będzie podawana dalej i potrzeby rekrutacyjne zostaną przekazane w środowisku zarówno studentów w Londynie studiujących informatykę, jak i także osób, które pracują, pracują w branży.
Ta akcja dla nas wpisała się idealnie jakby w naszą strategię rekrutacyjną, bo zauważyliśmy, że rzeczywiście coraz więcej ludzi jest zainteresowanych powrotem do Szczecina. Jakby przed tą akcją dostawaliśmy C V-ki osób, które chciałyby wrócić, ponieważ są specjalistami i chcą tutaj w Szczecinie budować jakby swoją karierę zawodową. Bardzo przychylnie popatrzyliśmy na ten projekt. My zyskaliśmy też około dziesięciu aplikacji i to bardzo konkretnych, tak? Ja prowadzę już w tej chwili rozmowę z jednym z web developerów z Londynu, który piętnastego lipca tutaj wróci.
Osoby planujące powrót mogą uzyskać pomocne informacje na stronie w w w kropka szczecin kropka e u. Tematem konferencji była również Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Zastępca prezydenta Tomasz Jarmoliński podsumował szczeciński finał.
Około dwudziestu pięciu tysięcy ludzi przewinęło się w tym dniu przez Jasne Błonia. W szczytowym okresie wieczorem na koncertach grupy Zakopower, na koncertach Komy było około sześć tysięcy ludzi. Myślę, że to, co działo się zarówno na Jasnych Błoniach, jak w tych innych kilku punktach miasta, w Galaxy, przed Turzynem, w Kontrastach, to było to, co najlepszego w Polsce dzieje się zawsze z okazji finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Już w przyszłym miesiącu odbędzie się spotkanie wszystkich dwunastu szczecińskich sztabów z myślą o przyszłorocznym finale.